Witajcie, kochani. Chciałbym podzielić się z wami taką historią. Pamiętam, jakieś lata temu miałem taki problem z tekstem biblijnym z Dziejów Apostolskich, w którym Jezus odchodzi do nieba, apostołowie tam sobie stoją, aniołowie przychodzą, mówią, nie patrzcie tam w górę, on wróci powtórnie i tak dalej. Ja pamiętam, że jak czytałem ten tekst biblijny, to czułem się bardzo osierocony. Mimo że później przychodzi Duch Święty, jak wiemy, i ja wiem, że Duch Święty jest ze mną, to mimo wszystko w tym konkretnym tekście, jak ja to czytałem, mówię, kurczę, Jezus mnie zostawił. Poszedł sobie do nieba, siedzi tam już, baluje sobie z Ojcem, a mnie zostawił. I pamiętam, że przez długi czas się z tym męczyłem. To była taka właśnie niespełniona obietnica w moim życiu. Generalnie, słuchajcie, moja postawa zawsze była, że ja ufam Bogu i pokładam nadzieję w Nim, jako właśnie w tym takim fundamencie mojego życia. Ale w tym konkretnym miejscu musiałem przyznać, że nie łapię, nie rozumiem, dlaczego tak się czuję. I zaakceptować ten moment, że tak po prostu jest. I pamiętam, w którymś momencie zacząłem czytać list do Hebrajczyków, w którym jest napisane, że Jezus żyje na wieki, aby wstawiać się za nami. I pamiętam, że jak ja zacząłem czytać to słowo i powtarzać je sobie jakby w głowie, to zdałem sobie sprawę, to Jezus mnie nie zostawił. Jezus cały czas jest ze mną, bo wstawia się za mnie, bo nieustannie jakby myśli o mnie, tylko z perspektywy nieba, z perspektywy bycia tam. I drugie słowo, które mnie dotknęło, to było to słowo, które mówi, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, gdyby tak nie było, to bym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. A gdy przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie. To jest z Ewangelii Jana. I też zdałem sobie sprawę, że a no tak, czyli Jezus teraz siedzi i przygotowuje mi miejsce, mówiąc bardzo kolokwialnie. I zdałem sobie sprawę, że aha, czyli Jezus nie zostawił mnie sierotą, tylko że najzwyczajniej w świecie no jest w drodze jakby przygotowywania mi miejsca, wstawiania się za mnie, myślenia o mnie, żebym ja mógł tam dojść. I dzisiaj, słuchajcie, jak czytam tą obietnicę Jezusa, ten tekst z Dziejów Apostolskich, to już nie mam tego poczucia osierocenia, tak to nazwę, że Jezus mnie zostawił. Mówię wam to właśnie dlatego, że czasami może mamy takie obietnice, takie teksty biblijne, takie rzeczy, w których nie rozumiemy Boga. Zachęcałbym do dwóch rzeczy. Jedną to to, żeby mówić o tym Bogu. Nie rozumiem, czuję się tak, widzę to w taki sposób. A druga rzecz, żeby mieć tą elementarną jednak nadzieję w Bogu, że On to w którymś momencie wytłumaczy nam. Może to trochę potrwać, ale może taki proces musimy przejść, żeby zrozumieć i przyjąć, co Bóg dla nas ma, w jakim kierunku nas prowadzi.